Dobra, gramy na samych grubasów.
O ja pierdzielę.
Dawaj.
Ty chyba jesteś niepoważny.
Dawaj, na grubasów gramy. Tam.
Człowieku, to będzie trzy dni gra.
E, co ty tam się znasz, kuźwa?
Mhm, mhm. Nigdzie nie polecisz. O, jeszcze taka mapa, że trzeba latać. Mhm, bierzemy, bierzemy, tak. Świetnie, świetnie po prostu. Nie, to już lepsze był, gdyby ten, byłby ten P U B G. Ja pierdzielę. Jakim cudem ten na lewej, na wyspie się trzyma? Bo on widzę, że w powietrzu wisi. On powinien spaść.
No.
Ten na lewej, na wyspie, to jest twój, Paweł. Na samym kraniuszku, kurde. Aha.
O fuck.
Hm.
Serio?
O, no to, to jest gruby, no trzeba brać to pod uwagę.
No ale z takiej wysokości?
No gruby z takiej wysokości się uszkadza, bo jest gruby. Tutaj nie ma dobrego wyjścia w zasadzie z tej sytuacji.
Cium, tyry, tum, tyry.
Eee... Hmm. Hmm. No nie jest, no tutaj zadziałamy.
Nie! Dlaczego? I zostań tutaj, zostań. Albo razem, albo wcale.
Chyba se żartujesz. Tak jest, tak jest do tamtego. Oh yeah!
E, tak nie wybuchnie.
Jak to nie?
O kurde, wybuchnie.
O nie do mnie! Kurde. No! O! Dobrze. Dwóch żółtych w jednej rundzie.
Głupia gra.
Bardzo, <laughs> bardzo dobrze. No po prostu mistrzunio, no, no co ja ci powiem, no.
Ta, mistrz.
Wykorzystanie, wykorzystanie terenu i tyle, no.
Gdzie, gdzie ja jestem?
Na dole, po lewej.
A tutaj. Boże.
Tak zwane wydupie.
Mistrz, tarcza chrzanu się odezwa.
<laughs> Dobre.
Pozabieram wam skrzynki, nie będziecie ich.
No co bierz?
Taki, taki kuźwa będzie.
A jednak. Zmienił zdanie.
No bardzo dobrze, że tam stanąłeś. Znowu będę miał dwóch do załatwienia.
I chociaż w Warsach ci się układa.
Czekaj, czekaj, Paweł tutaj zaraz dokończy swoje dzieło. <laughs> A jednak nie.
Let's go.
A jednak poleciał skubany, myślałem, że się zatrzyma.
No ja się trochę cykałem.
O. Kurłaki. Right. Kurde. Kurde.
It's magic.
Yy, no, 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 no! Kurde!
Supplies!
No po prostu nie wierzę.
Pa, para, pa, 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 para, pa, pa.
A mogłem jednego chociaż zabić. Ja pierdzielę. To nie.
Pa, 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 para, pa, pa, pa.
Nic nie zrobiłem.
Pa, para, pa, pa. Pa, para, pa, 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 pa.
Nienawidzę tego.
Para, pa, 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 para, pa, para, pa, pa, para, pa, pa.
Słabo. Mógłbyś mu chociaż dynamit dać.
Nie no, liczyłem, że spadnie na dół, do wody, ale
I'll get you!
trudno.
Oh my god.
<laughs> My turn. I'm on it.
Ja pierdolę.
Fatality!
Boli. Boli ten błąd. Bardzo.
Achoo! Let me at 'em. Yes, sir. Hey!
Gruby.
No i po co ty przeleciałeś?
No właśnie, jest problem.
Czy ty jesteś normalny?
Bo nie mam dynamitu.
No i, no i, no i, no i dobrze, no.
Come on then.
Boże. Boże.
That's cold.
Jaka menda.
Tissue. Grab it.
Dawaj, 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 dawaj.
You'll regret that. That's him.
No nie!
Okay, I'll go. Ready.
Hmm.
Fire!
Aj!
Achoo!
Się odbiło od tego.
Boring. Let's go.
Tak jest.
Go away. <laughs> Tissue. Ready. My turn. Yes, sir.
Jolo.
Hm?
Achoo! Whoa!
Prawie wyszło.
Chow now!
Nie! No!
Ah!
Ja pierdzielę. O, o.
Supplies! <laughs> I'm ready. Let's go.
A weź się goń.
Tam leżałeś.
Just you wait. <laughs>
Mhm. Mhm.
Cheshire.
Dobra. Nie ma innego wyjścia. Co?
Gruby jest za gruby.
O oh, jest.
Się skitrał.
Co?
Bardzo dobrze.
Co to miało być?
Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Dobra, spróbuję jeszcze raz. O kurde.
<laughs> Ło, panie!
Nie! Ja pierdzielę! Czemu tak się klikło?
Jak poleciał, kurde.
W dupę. Nie podoba mi się ta gra.
<laughs> A mi się bardzo podoba. Dla takich właśnie momentów, kurde.
No, serio.
Dobrze. Bang.
Leave me alone.
Ej, za nisko.
Yes, sir. My turn. Ready.
Hmm. Hmm.
U, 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 u.
Także tak przydałoby się tak, żebym nie zginął, kurde, nie?
Co po co?
No nie! No jeszcze może mi powiedzieć, że przeżyjesz. Co za gówno.
Hm.
Ja pierdzielę. Trzeba było tu rzucić i tu się schować może, nie wiem, kurde. Ajajaj, nie wiem. No, no, na pewno. Hmm. Hm. Skubany.
Jerzyk dzisiaj nie pije.
<laughs> Ale, ale menda, ale menda, ale menda.
Whatever you want!
Sanawa.
Whoa!
No cholera, obydwaj przeżyli.
Jest!
Dlaczego? Dlaczego?
Dodge this!
Oho. Co ty gadasz? Prawie.
E, to. Kurwa, beczka go zahamowała.
Hm.
Just you wait. Rabbit. Tissue. Oh. Fatality! Achoo! Huh? Bombs away! Remember me?
Nice. Nie, nie!
Dlaczego?
Kurde, swojego chyba zabiłem.
Dlaczego?
Him finished!
On tam miał siedzieć skitrany, no nie!
Leave me alone! Bye-bye!
God damn it.
Dlaczego?
Plum.
God damn it.
Supplies!
Ja się tak nie bawię.
Let's go! Tissue!
Mhm, tak myślałem. <laughs> Rip. Rip. Paweł przeżył.
Serio ten dwadzieścia cztery przeżył?
Nie, ten, ten sześćdziesiąt trzy chyba też.
Naprawdę?
O, ale już nie.
Yy.
<laughs>
Naprawdę? Tamten przeżył?
No raczej.
Serio?
No raczej.
Dlaczego?
No niestety. Pa, pa, Paweł, wygraj to, żeby Kamil ani razu nie wygrał.
No właśnie nie mam co za bardzo zrobić.
<laughs> Jak, owcy nie masz?
No, to owcom go nie... A, może?
No jak, grubym?
Zamknij się!
Gruby za... Gruby... <laughs>
Zamknij się! Zamknij się! Po co mówiłem?
Żebyś nie wygrał.
Jaka gru...
Nie no, tak myślałem owcom tylko.
gruba menda.
A, dobrze.
Nie wiem, gdzie mnie grubi.
Tylko tak prosto w niego, nic nie kombinuj.
Nie!
siedemdziesiąt dwa. Jest!
Tak jest!
<laughs>
Jaka gruba!
Kurde! Porobiony!
Uninstall game, delete.
<laughs>
Wyjść z gry.
I po dwie wygrane z Pawełkiem, jednak Paweł zostaje mistrzem. Nie, nie ty, Kamil. Nie, nie, nie. Ty się nie nadajesz. <laughs>
Gu- głupia gra.
No, sam chciałeś, samymi grubasami. Proszę bardzo.